Poseł Ozdoba z Prawa i Sprawiedliwości na krótko przed ostatnimi wyborami obrazowo przedstawił, co robił i co chce zrobić Donald Tusk z największymi polskimi spółkami. Dziś po niespełna roku te słowa brzmią niepokojąco aktualnie. Wygląda na to, że plan rozkładu państwa jest realizowany w 100%. Posłuchajcie. Subskrybuj, polub i skomentuj. Robiąc to, wspierasz nasz kanał i zwiększasz nasze zasięgi.
No zacznijmy od tego, że Donald Tusk pewnie wolałby, żeby to była Lufthansa, a nie LOT, bo to takie podejście było. Wolałby, żeby nie było Orlenu, tylko żeby był BP czy też inny zakład, ale wiecie, szanowni państwo, ja mam tu taką listę 1200 podmiotów. To jest bardzo długa lista. Ja mam dla pana prezent, ponieważ pan ma bardzo wybiórczą pamięć. I pan może kłamać, i pan może kłamać. Ale prawda jest taka, niech pan powtórzy te słowa, bo pod każdą pozycją są dramaty ludzkie. Niech pan pojedzie też do tych zakładów, które były zlikwidowane, bo to nie tylko kwestia sprzedaży, to również była kwestia sprzedaży różnych dziwnych transakcji. Część z tych firm upadło. I niech pan spojrzy ludziom w oczy i niech pan powie, że tutaj nie było ludzkich dramatów i niech pan jako Polskie Stronnictwo Ludowe wytłumaczy, że to, co robiliście, to nie była prywatyzacja, bo to, co pan w tej chwili wyprawia, to jest absolutny wstyd. Z jednego prostego powodu. PKP Energetyka to była spółka strategiczna. I pan ma czelność dzisiaj w programie mówić, że prywatyzacja to jest 10, 20, 30 lat temu.
Momencik, niech pan powie.
Rządy Polskiego Stronnictwa Ludowego to była jedna wyprzedaż Polski. Chcieliście sprzedać LOT, Orlen. Sam Orlen wpłacił do budżetu Polski w 2022 roku 40 miliardów. A te wszystkie spółki, które sprzedawaliście, to było 60 miliardów. I gdzie tu jest sens?
Dobrze.
Z największych dokonań w ciągu niespełna roku należy wymienić m.in. straty zamiast ogromnych zysków największych spółek Skarbu Państwa, ucieczki z Polski zachodnich firm i oczywiście wstrzymanie, a raczej zamknięcie najważniejszych dla Polski projektów infrastrukturalnych takich jak CPK, terminali przeładunkowych i elektrowni atomowych.